Dzień dobry. Kochani, witam Was bardzo serdecznie i przychodzę dzisiaj Wam powiedzieć, jak otrzymać najwięcej, maksymalną ilość korzyści ze swojego konta zakupowego, jak to po prostu, jak z niego korzystać, aby mieć to maksimum korzyści, czyli tym samym niech najwięcej olejków, słuchajcie, bezpłatnie, za darmo, w prezencie. Kochani, jak już mamy swoje konto zakupowe, to pierwszym takim bonusem jest to, że mamy dostęp w dowolnym momencie, kiedy chcemy, do cen hurtowych. Cena hurtowa to jest 25% taniej od ceny detalicznej, ale też możemy, słuchajcie, mieć wiele korzyści, czyli zbierać olejki za darmo. I zobaczcie, tutaj jest na przykład moja jedna z kilku kosmetyczek olejków, które mam za darmo. I zaraz Wam, słuchajcie, powiem, jak to zrobić. Kochani, jeżeli będziemy robić zamówienia lojalnościowe, czyli takie, za które zbieramy punkty, będą te punkty nam się gromadzić i możemy je wymieniać na darmowe olejki. I to jest, słuchajcie, od pierwszego zamówienia lojalnościowego. Minimalne takie zamówienie, aby być w tym programie lojalnościowym, jest o wartości 50 PV, czyli 50 punktów. To jest coś takiego jakby plus minus 50 euro. Jak wejdziemy na swoje konto, do zakładki Shop, to tam przeglądamy olejki i widzimy, że każdy olejek ma wartość w euro i wartość też właśnie punktową. I ten program lojalnościowy to jest wtedy, kiedy robimy zamówienie na 50 punktów. Czyli to są czasami dwa olejki, na przykład jakiś tam On Guard i lawenda, a czasami jest tych olejków więcej, jeżeli to są olejki o mniejszej ilości punktowej. I te olejki, słuchajcie, kupujemy dla siebie, ale też jeżeli nie potrzebujemy jakiejś już większej ilości olejków, bo na przykład mamy dużo, ale jednak pragniemy jakieś tam gratisy zebrać, to słuchajcie, naprawdę, jeżeli o tych olejkach się opowiada, na przykład sąsiadom, koleżance, to się okaże, że ktoś potrzebuje jakieś zabezpieczenie na czas jakichś tych wirusów, bakterii, a ktoś coś tam na sen, na emocje. I teraz z tego swojego konta zakupowego możecie kupić dla tych właśnie znajomych, sąsiadów, rodziny olejki. Zobaczcie, że to jest tylko 50 punktów, więc naprawdę to najczęściej to są jakieś tam dwa olejki. Te olejki odsprzedacie tym osobom, a sami gromadzicie punkty. Jak to wygląda? Jeżeli zaczynamy, mamy świeże konto, dopiero przystępujemy albo dopiero przystępujemy do programu lojalnościowego, czyli konto mamy już długo, ale teraz zaczynamy robić, chcemy robić to takie zamówienia, aby zbierać te punkty, to zobaczcie, ja tutaj przygotowałam, słuchajcie, też taki slajd, żeby Wam zobrazować, jak to wygląda. Czyli zakładam, że kupujemy, słuchajcie, na 50 punktów. Na początku dostajemy 10% zwrotu zamówienia w punktach na konto.
Później możemy mieć też 15, 20, 25% i 30% zamówienia. Szczegółowo, kiedy te progi punktowe zwiększają się, to ja też taką symulację tutaj załączę w komentarzu, abyście mogli zobaczyć. Na samym początku mamy dostęp do 10% zwrotu, ale po około 13 miesiącach, no właściwie po 13 miesiącach, czyli ja już mam 30% zwrotu zamówienia w punktach. I teraz na przykład robimy minimalne zamówienie lojalnościowe na 50 punktów. To słuchajcie, dostajemy zwrotu, jeżeli mamy tą wygenerowaną swoją zniżkę 10%, mamy zwrot 5 punktów na konto. Jeżeli ta zniżka nasza jest 20%, to mamy 10 tych PV zwrotu na konto, a jeżeli tak jak ja już mam 30%, to za takie zamówienie otrzymuję 15% zwrotu na konto. I dodatkowo, słuchajcie, mamy zwrot za przesyłkę netto, czyli 7 punktów za przesyłkę trafia nam na konto. Co daje nam, słuchajcie, w przypadku pierwszym, kiedy mamy 10% zwrotu, 12 punktów sumarycznie, kiedy mamy 20%, na przykład 17 punktów sumarycznie, albo tak jak ja, za takie zamówienie otrzymuję 22 punkty. Jeden punkt to jest mniej więcej 1 euro i to wymieniam, słuchajcie, na darmowe olejki. I teraz przykładowo pokażę Wam. Zobaczcie, że minimalnie, zobaczcie jeszcze raz, na samym początku, jak jesteśmy drogi przystąpienia do programu lojalnościowego, otrzymujemy 12 punktów za takie zamówienie. A 12 punktów na przykład to jest dzika pomarańcza, to jest też lemongrass, to jest cytrynka. Natomiast jeżeli tych punktów mamy już na przykład więcej, to możemy sobie wybrać jakiś eukaliptus, który ma 15 punktów, czy limetkę, która ma 15, rozmaryn, albo zbierać też na olejki, te punkty na olejki jakieś tam wymarzone, które wartość punktowa jest na przykład 30 punktów, tak jak bergamotki, albo na przykład kadzidło 74 punkty, tak? Także my sobie na to możemy zbierać albo od razu te punkty wymieniać na darmowe olejki. I tak zobaczcie, słuchajcie, tak z miesiąca na miesiąc co najmniej jest jeden olejek, bo czasami te zamówienia robimy większe. Jeżeli na tym, korzystając z tego programu lojalnościowego, zrobimy zamówienie na minimum 125 punktów do 15 dnia każdego miesiąca, to należy nam się jeszcze produkt miesiąca ogłoszony przez doTERRę gratis. I na przykład w listopadzie jest to lemongrass 15 ml, który zyskujemy. Każdego miesiąca ten produkt miesiąca jest ogłaszany, jest też inny, więc możemy z tego tytułu zyskać i proporcjonalnie, zobaczcie, jeżeli zrobimy na 125 punktów, to też mamy więcej tych punktów zwrotu, bo dostaniemy na samym początku naszego wejścia do LRP, kiedy mamy 10% zwrotu z zamówień w punktach, dostaniemy 12,5 punkta plus 7 za przesyłkę, czyli 19,5 punkta już będziemy mieć tutaj nazbierane, czyli wtedy możemy sobie wybrać olejki o innej wartości punktowej, mieć więcej tych punktów po prostu, które gromadzimy na te nasze produkty gratis. Oczywiście nie tylko olejki, ale inne produkty doTERRA też możemy wymieniać sobie z tych punktów. To kochani, tak jakby, żeby rozumieć, na czym polega to korzystanie z tego naszego konta zakupowego. Warto to robić, bo nawet jeżeli sami nie chcecie już na przykład inwestować w olejki, to jeżeli mamy takie marzenia, aby kolekcję olejków powiększać, to wystarczy komuś, koleżance czy komuś najbliższemu naprawdę polecić ten olejek, który nam pomógł, na przykład On Guard, tak, to jest najczęściej też taki olejek teraz wybierany, i jeszcze jakiś tam inny olejek, który ktoś chce na przykład schudnąć, a ktoś chce mieć tam na lepszy sen, a ktoś może jeszcze na jakieś wyciszenie, ugruntowanie, albo jakiś tam przeciwgrzybiczny, to już słuchajcie, sami używamy olejków, więc też możemy o nich powiedzieć i komuś coś doradzić. I jeżeli zainspirujemy taką osobę, to też właśnie nasze konto możemy wykorzystać do tego, aby tej osobie zrobić zakup z naszego konta, odsprzedać olejki, a zebrać, słuchajcie, punkty. Są też takie miesiące, w tym akurat miesiącu nie ma promocji na 200 punktów, ale jeżeli by taka była, to oczywiście kiedy nasze zamówienie jest warte 200 punktów, to dodatkowo otrzymamy do tego tą promocję przynależną do tej promocji na 200 PV. I jeżeli ona będzie jeszcze do 15, skorzystamy z niej danego miesiąca, to jeszcze zawsze produkt miesiąca nam się naliczy. Także tutaj patrzymy, jak maksymalnie wykorzystać te korzyści. Osoby, które zakładały konto w okresie funkcjonowania klubu diamentowego, zawsze dostały jakiś tam bonusowy olejek. Teraz są to olejek 1 albo 2, w zależności od tego, co tam zamawiamy. I też, kochani, jeżeli w następnym miesiącu dokonamy zakupów na minimum 100 punktów, to jakby doTERRA daje nam w prezencie 25 punktów gratis, tak? I tak jest kolejny miesiąc również, czyli też można sobie zebrać te punkty. W sumie, jeżeli zrobimy zamówienie po dołączeniu do klubu diamentowego, w pierwszym miesiącu to zamówienie lojalnościowe na 100 punktów, to sumarycznie razem z tym LRP plus tym prezentem od doTERRY z racji klubu diamentowego nazbiera nam się za takie zamówienie 40 aż 2 punkty. I to też wymienimy sobie na darmowe produkty. Dowolność jest, jakie chcemy produkty, sami sobie wybieramy, byleby one się zmieściły w tej wartości uzbieranych przez nas punktów.
I w kolejnym miesiącu, drugim funkcjonowania tego programu lojalnościowego, też jeżeli zrobimy zamówienie na 100 punktów, to również drugi raz należy nam się te 25 punktów, które nam doTERRA naliczy w kolejnym miesiącu do naszej puli punktowej. Także bardzo szybko możemy sobie po prostu skumulować te punkty i powymieniać na olejki. Te olejki możemy mieć, słuchajcie, jako swoje olejki marzeń, a może chcecie sprawić na gwiazdkę albo na jakieś inne okoliczności prezentowe, upominek dla swoich znajomych, przyjaciół i bliskich olejkowy. Także i też ich zainspirować do takich naturalnych rozwiązań. Zawsze to jest mile widziany, słuchajcie, prezencik i wszyscy się cieszą, więc może też do tego Wam się przydadzą te punkty. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak to zrobić technicznie, a macie świeże konta, jeszcze nie wiecie, to zwracajcie się do mnie, ja pokieruję, czy ustawię ten szablon LRP, czy technicznie opowiem albo wyślę filmik, jak poruszać się po tym koncie. Już tak technicznie, jak tam kliknąć, co zrobić, to też takie informacje prześlę. Tutaj moją intencją na dzisiaj było pokazanie Wam, że z tego konta zakupowego to nie tylko to, że mamy dostęp do cen hurtowych, ale to, że bardzo łatwo możemy mieć olejki za darmo, nawet jeżeli to zamówienie będzie takie minimalne na 50 punktów, to zobaczcie, już mamy olejek gratis, który nam się należy, a jeżeli jest większe to zamówienie, no to proporcjonalnie te punkty nam się według tej zasady tutaj naliczają. Przykładowe olejki, przykładowe wartości punktowe. Kochani, no to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i piszcie, jeżeli coś tutaj trzeba wytłumaczyć. Do zobaczenia. Pa, pa.